Witam Państwa bardzo serdecznie z Katowic, z Europejskiego Kongresu Gospodarczego. Moim gościem jest pan Piotr Kuba, PFR TFI.
Dzień dobry.
No właśnie, panie prezesie, polskie firmy, żeby się rozwijać, potrzebują nie tylko jakby takiego, że tak powiem, rynku wewnętrznego, dobrej kondycji geopolitycznej, gospodarczej, potrzebują też możliwości wyjścia za granicę, bo w ten sposób budujemy duże, duże biznesy. PFR TFI już jakby od lat wspiera polski biznes, między innymi za pomocą Funduszu Ekspansji Zagranicznej. Niedawno uruchomił się drugi projekt. Jak obecnie wygląda jego rozwój, bo jakby słyszymy, że są już jakby pierwsze sukcesy.
Tak. Uruchomiliśmy w zeszłym roku Fundusz Ekspansji Zagranicznej w jego drugiej odsłonie, bo ponieważ pierwszy fundusz, Fundusz Ekspansji Zagranicznej 1, zakończył swój okres inwestycyjny, w związku z tym bazując na sukcesie pierwszego funduszu, no okazało się, że takie finansowanie, takie instrumenty, jakie oferuje Fundusz Ekspansji Zagranicznej, są polskim przedsiębiorcom potrzebne. Przypomnę tylko, że w pierwszym funduszu udało się zrealizować kilkanaście transakcji na łączną kwotę środków wypłaconych przez fundusz 100 milionów euro, co razem z finansowaniem polskich podmiotów, kolejne 100 milionów, plus finansowaniem bankowym też około 100 milionów, no, pozwoliło sfinansować projekty akwizycyjne czy wsparcia polskich firm w ich inwestycjach zagranicznych na łączną kwotę 300 milionów euro. I ten sukces pokazuje, że takie finansowanie, takie instrumentarium jest potrzebne i że istotna jest i że konieczna jest rola państwa wspierająca inwestycje wychodzące. Są na to oczywiście badania naukowe, które potwierdzają, że pozytywny wpływ nie tylko inwestycji przychodzących, które powszechnie znamy, właśnie z różnych fabryk przychodzących do Polski, z inwestycji dużych międzynarodowych koncernów w Polsce, ale właśnie, że z punktu widzenia gospodarki, takiego podejścia makro, istotne są również inwestycje wychodzące czy wspieranie państwa inwestycji wychodzących, no bo to również buduje gospodarkę i jej innowacyjność. Także bazując na sukcesie pierwszego funduszu w ubiegłym roku uruchomiliśmy Fundusz Ekspansji Zagranicznej w jego drugiej odsłonie z podobnym mandatem 600 milionów złotych do zainwestowania. Zakładamy, że jak zamkniemy ten fundusz, będzie kolejna odsłona, więc zakładamy, że będzie to taki instrument wiecznie obecny w instrumentarium instytucji rozwoju, czyli instytucji zgrupowanych w Polskim Funduszu Rozwoju, instrumentarium do wykorzystania przez polskie firmy w ich kapitałowej ekspansji zagranicznej.
W tym nowym funduszu w ubiegłym roku udało się zrealizować dwie transakcje. Jedna transakcja ekspansji na rynku niemieckim, druga transakcja ekspansji na rynku amerykańskim. No także jest instrument, jest zapotrzebowanie, także liczymy na to, że w tym roku uda nam się tych transakcji zrealizować troszeczkę więcej. Widzimy pewne ożywienie i przystosowanie się inwestorów do takiej nowej normalności, gdzie mamy wyżej stopy procentowe, ale też widzimy pierwsze oznaki ożywienia gospodarczego, więc zakładamy, że w tym roku liczba transakcji zrealizowanych w nowym funduszu, czy w Funduszu Ekspansji Zagranicznej numer 2 będzie większa, około 3-4 transakcji.
Mhm. Które firmy, albo raczej które branże, które te polskie firmy reprezentują, są najbardziej aktywne, jeśli chodzi o poszukiwanie no, tej ekspansji zagranicznej, między innymi przy wykorzystaniu środków z PFR, TFI, w sensie, które obszary jeszcze są najbardziej ekspansywne?
Z perspektywy obserwacji w Funduszu Ekspansji Zagranicznej ciężko wskazać jeden konkretny czy dwie konkretne branże bardzo popularne wśród polskich firm, jeżeli chodzi o ekspansję, bo to jest bardzo specyficzne podejście. Każda firma, rozważając strategicznie swój rozwój, prawda, rozważając uruchomienie ekspansji czy przejęć zagranicznych, bo o tym mówimy, no podchodzi bardzo indywidualnie. Natomiast z punktu widzenia pewnych globalnych trendów, bo o tym też możemy rozmawiać, to wskazać przede wszystkim należy, że dominującą wartość w skali globalnych bezpośrednich inwestycji zagranicznych to są inwestycje związane z tymi dwoma dominującymi trendami, a więc transformacją cyfrową, jak również transformacją energetyczną. Wszelkiego rodzaju właśnie instalacje odnawialnych źródeł energii, dostosowania się właśnie do wyzwań związanych z zmianami klimatu, jak również jeżeli chodzi o transformację cyfrową, chociażby projekty związane z półprzewodnikami, to są te branże, które dominują na świecie.
Mhm. Czy w ogóle widzi Pan jakby jakieś problemy czy wyzwania stojące przed polskimi firmami, które myślą o rozwoju? Mówię tu między innymi o międzynarodowej konkurencji, tak? No bo jeśli jest zagraniczna firma, która wchodzi do Polski, szuka tutaj, nie wiem, niższych kosztów działalności, siły roboczej i tak dalej, mamy polskie firmy, które jakby wynoszą się z naszego kraju, myśląc o ekspansji międzynarodowej, to czy wy jako PFR, TFI pomagacie im w jakiś sposób, nie tylko finansowy, ale powiedzmy, że tak powiem, relacyjny, jakiejś konkurencji w tych krajach, w których one działają?
Oczywiście do dyspozycji polskich firm, które planują ekspansję, jest cały szereg instrumentów, które oferuje Polski Fundusz Rozwoju, oferowany również przez inne firmy z naszej grupy, tak, z grupy Polskiego Funduszu Rozwoju. Mówimy tutaj o ubezpieczeniach KUKE, mówimy tutaj o wsparciu takim na miejscu realizowanym przez PAIH, mówimy o wsparciu przez PARP, więc poza tym instrumentem, którym dysponuje Fundusz Ekspansji Zagranicznych, są jeszcze inne instrumenty z szerokiej palety instrumentów, czy mówimy też o finansowaniu dłużnym czy kredytowym z Banku Gospodarstwa Krajowego. Więc to są te instrumenty, które są do dyspozycji polskich przedsiębiorców. Natomiast mówiąc specyficznie o już wyzwaniach związanych z samą kapitałową ekspansją zagraniczną, no to oczywiście jest szereg wyzwań na różnych etapach, tak? Natomiast najważniejsze wyzwanie, przed którym stoi polska firma, to jest dobre przemyślenie długoterminowej strategii rozwoju, przemyślenie, jakie czynniki wpływają na ograniczenie tempa wzrostu i dopasowanie do tego odpowiednich narzędzi. Jednym z tych narzędzi może być oczywiście zwykły eksport, to jest naturalne, prawda? Bardzo często naturalnym elementem rozwoju firmy jest wyjście eksportowe z bycia ograniczonym tylko do rynku polskiego.
Od tego się zaczyna w ogóle.
Natomiast kolejnym elementem może być właśnie ekspansja zagraniczna, czy to przejęcie dystrybutora lokalnego zagranicznego, czy przejęcie lokalnego konkurenta, gdzie w oparciu o właśnie tego konkurenta, dokładając pewien content polski, firma jest w stanie realizować strategię rozwoju właśnie na tym konkretnym rynku, bo sama sprzedaż to może być za mało. Sama sprzedaż eksportowa bez takiej obecności produkcyjnej czy dystrybucyjnej może być trudna. Więc tych wyzwań jest bardzo dużo. Oczywiście po zrealizowaniu na przykład transakcji M&A-owej, czyli zakupu zagranicznego przedsiębiorstwa, bardzo trudnym wyzwaniem jest integracja, taka posttransakcyjna integracja. To oczywiście napotyka szereg barier, w szczególności bardzo często wspominany efekt czy element różnic kulturowych. Natomiast no, to są te wyzwania, o których wszyscy wiedzą, tak, do których można się w jakiś sposób przygotować. My tutaj również dysponujemy pewną bazą wiedzy historycznej związaną z dotychczas wykonanymi, zrealizowanymi przez fundusz transakcjami, także tą wiedzą dzielimy się z polskimi firmami. Jeżeli chodzi o samo finansowanie, no to oczywiście polska firma powinna mieć na tyle silny bilans, żeby móc zrealizować ten element zagranicznej akwizycji. Natomiast oczywiście jako Fundusz Ekspansji Zagranicznej jesteśmy w stanie wesprzeć firmę. Co jest również ważne, że przez tą naszą obecność na rynku zagranicznym razem z polskim partnerem, na przykład w transakcji kapitałowej w rozumieniu wspólnego przejęcia firmy, czyli polski partner wspólnie z funduszem nabywa akcje bądź udziały zagranicznej firmy, polski partner, polska firma dzieli się ryzykiem. My to ryzyko również jako inwestor kapitałowy na poziomie kapitału akcyjnego czy udziałowego, również to ryzyko ponosimy. W związku z tym gdzieś tam jest ten element większego bezpieczeństwa polskiej firmy, w tym łatwiej przekonać, ale też takie poczucie, że jest ktoś, kto jest w stanie część tego ryzyka przejąć na siebie i jest w stanie, powiedzmy, w dłuższym okresie potencjalnie również wyasygnować, gdyby sytuacja była gorzej niż założona, prawda, wyasygnować dodatkowe kwoty, żeby wesprzeć ten zagraniczny biznes.
Łatwiej przekonać do ekspansji, prawda?
Więc posiadanie silnego partnera z zapleczem kapitałowym pozwala czuć się troszeczkę pewniej, dywersyfikować to ryzyko, co myślę jest bez znaczenia nawet dla firm, które są w stanie samodzielnie sfinansować transakcje. Jednak możliwość podzielenia się ryzykiem przy realizacji wszystkich pozostałych aspektów biznesowych ma sens.
Tak, zawsze to jest gdzieś tam dodatkowy taki element, prawda, zachęcający do ekspansji. Czy podsumowując, będzie więcej wyjść ze polskich zagranicznych, znaczy polskich firm za granicę?
Takie mamy oczekiwania i widząc po aktywności polskich firm, widząc po liczbie umów NDA, czyli umów o zachowaniu poufności, które podpisujemy. Oczywiście nie każda umowa przełoży się na zrealizowaną i wypłaconą transakcję, natomiast widząc pewne ożywienie właśnie w liczbie chociażby umów o zachowaniu poufności, mamy nadzieję, że 2024 rok będzie lepszym z punktu widzenia liczby i wartości transakcji niż to, co się udało zrealizować w 2023, aczkolwiek znowuż biorąc pod uwagę aspekt pewnej ciągłości, bo Fundusz Ekspansji Zagranicznej w tych obu odsłonach funkcjonuje już od kilku lat, od w zasadzie 7 czy 8 lat, widzimy, że to tempo realizowania inwestycji w różnych czasach, w różnych, powiedziałbym, odsłonach koniunktury jest bardzo zbliżone, więc można powiedzieć, polscy przedsiębiorcy myślą strategicznie, uniezależniają się troszeczkę od bieżącej koniunktury, myśląc strategicznie w perspektywie 10 lat, a taka powinna być co najmniej perspektywa, jeżeli chodzi o transakcje M&A-owe za granicą, no to w zasadzie nawet powiedziałbym dekoniunktura na rynkach światowych jest o tyle korzystna, że kupujemy po prostu taniej.
Taniej.
Więc to podejście pokazuje jednak, że ta świadomość długoterminowego inwestowania w polskich przedsiębiorcach, wśród polskich przedsiębiorców jest dobrze osadzona, więc jesteśmy pozytywnie nastawieni do liczby transakcji w tym roku.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.